Witam Was serdecznie, Michał z tej strony. Jak widzicie, War Thunder troszeczkę inaczej wygląda niż zwykle ta gra. Prze- przede wszystkim, no cóż, dziwny jest fakt, że ten samolot wisi w powietrzu spokojnie, nie ma żadnej poduszki antygrawitacyjnej. Czas też nie został zatrzymany w waszych komputerach, wszystko gra i trybić przynajmniej powinno, tak? E, w każdym razie jest to gra zapisana stricte z powtórki. E, wraz z dwoma kolegami zrobiliśmy sobie małą, dużą grę, troszeczkę pograliśmy. E, no i w ten sposób powstał, e, powstała ta powtórka. Jeden z gameplayów, e, których sobie razem rozgrywaliśmy, wybrałem i postanowiłem wam przedstawić, tak? Także z tej strony oczywiście koledzy was pozdrawiają, wszystkich widzów. Mam nadzieję, że wam się powtórka spodoba, bo powiem wam szczerze, że mi się ona podoba średnio, średnio z tego tytułu, że brakuje tutaj mi kilku rzeczy. Przede wszystkim nie jestem w stanie podświetlić nazw graczy, także za bardzo nie wiadomo kto, gdzie, do kogo, jak i po co strzela, także troszeczkę chaos jest. No i też koledzy z drużyny tutaj, z tego co zauważyłem, ich markery nie są oznaczone kolorem zielonym, tylko niebieskim, czyli teoretycznie to jest sojusznik, tak? Ale kolor zielony marker samolot ma oznaczony wtedy, kiedy jest to nasz towarzysz broni, czyli jesteśmy z nim no, w tym tak zwanym plutonie, tak? Czyli sobie gramy, ciśniemy sobie razem. No tutaj akurat tego nie ma, trudno, w każdym razie plus jest taki, że mogę sobie tę powtórkę przyspieszać, zwalniać, cofać nie mogę, to troszeczkę też tak drętwo, no ale co zrobić, życie, nie można mieć wszystkiego, tak? E, dlaczego nie powtór... Dlaczego, jeszcze raz, dlaczego powtórka nie znów na żywo? Cóż, zasadniczo zastanawiałem się nad tym bardzo głęboko i stwierdziłem, że nic z tego nie wyjdzie w momencie, jeżeli ja będę chciał nagrywać na żywo e, grę w Plutonie z towarzyszami broni, tak? Dlaczego? Przede wszystkim musiałbym się skupić na trzech bardzo ważnych rzeczach. Raz, na grze, żeby, no, żeby to była jakaś gra, żeby było coś pokazać, tak? Dwa, skupić się bym musiał na komunikacji z kolegami, bo, no bo jakby nie patrzeć, to my sobie tutaj sporo pomagaliśmy, gdzieś tam staraliśmy sobie plecy chronić, pilnowaliśmy lotniska, zasadniczo współpraca była naprawdę w porządku, mimo faktu, że lecieliśmy pierwszy raz w takim składzie. No i trzeci element oczywiście też równie ważny tak naprawdę, no musiałbym się skupić też na tym, żeby w jakiś sposób zadowolić moich widzów, tak, żeby ten komentarz nie był na zasadzie i e, z, pff, mm, mm, no i takie głupoty tego typu by się pojawiały, pojawiały, tak? Wyszło to by to bardziej na jakiś taki stream na żywo, który można sobie oczywiście na Twitchu i tak dalej i t p oglądać, ale nie byłoby to już takie, no nie byłoby tego dopracowania, tak? Także stwierdziłem, że nie, ja sobie odpórkę, powtórkę odpalę i w ten sposób będę po prostu to pokazywał. W momencie, kiedy ja sobie gram solo, to nagrywanie na żywo jeszcze ma sens, jestem w stanie się skupić w miarę jednocześnie na grze i na komentarzu, tak? Kiedy gram jeszcze z kolegami, jeszcze dochodzi do tego komunikacja z nimi, żeby ta komunikacja była sensowna, nie ma szans. A poza tym jeden istotny fakt, moja gadanina po prostu by ich w pewnej chwili zirytowała, monitory prawdopodobnie by poleciały przez okno, potem kurierem by mi je przysłali razem z kwitkiem i z zaśpiewaną zapłatą, tak? Haha, wisisz mi tam, nie wiem, dwa tysiące złotych, miałem monitor E I S O. Dobra, koniec tych żartów, przedstawiamy grę. Ja gram Japończykami, koledzy, zaraz przekonam się, czym grają. Przyspieszymy sobie powtóreczkę do ośmiu, tutaj na początku nic się nie działo. To jest plus, że mogę sobie tak przyspieszać, zwalniać, po prostu się czuję jak taki, no, mini book po prostu w tym momencie, tak? Mogę sobie zwolnić, przyspieszyć, wow, po prostu mistrzostwo świata. Kamerę też mogę sobie zmieniać, na razie tego nie będę robił, ja tutaj robiłem nawrót, żeby sobie właśnie, o, to jest bardzo fajny element, jeżeli ktoś by chciał fajną tapetę, to Generalnie proponuję. To są moi koledzy właśnie po prawej, po lewej, nie pamiętam, który był który. Zdaje się, a to jest nieistotne w tym momencie tak naprawdę, nie chcę tutaj wprowadzać nikogo w błąd i to jest to, co mówiłem, ich markery są granatowe, a nie zielone, co mnie troszeczkę zdziwiło, tak? E, kolega po lewej, z tego co się orientuję, ma ten sam samolot co ja. E, jest to japońska myśl technologiczna, dobrze myślę, dobrze myślę, to jest samolot e, Ki sześćdziesiąt, nie, przepraszam, tfu, co ja gadam, Ki czterdzieści pięć K O, czyli samolot szturmowy. Nowe samoloty to są z drzewka japońskiego, całkiem nieźle się sprawują, ale jak się za chwilę przekonacie, aż tak super nie są. I kolega po prawej, czym on tutaj leciał? Dobre pytanie, chwilka. Ja tutaj mam też taki magiczny przycisk do przełączania się między samolotami. Eee, ale to chyba sensu nie ma, bo nie mam pojęcia, który jest ten samolot. Dobra, nieważne, nie będę kombinował celowo, bo się jeszcze coś popsuje, spierdzieli się coś całkiem, jak ja to mam w zwyczaju. Ciśniemy sobie w takim razie do przodu. W każdym razie bardzo ładnie tutaj koledzy e, pokaz zrobili. Mistrzostwo świata. Kurczę, swoją drogą, jak War Thunder organizował jakieś tego typu eventy z jakimiś filmikami fajnymi, no to ta powtórka się nadaje. Dobra, przyspieszamy sobie do normalnych wartości e, trybów, rozpoczynamy zabawę, tak? Na czym się tutaj skupiliśmy? No przede wszystkim był to nasz pierwszy lot, więc za bardzo nie było na czym się skupiać tak naprawdę. A to jest e, Ki sześćdziesiąt jeden L A Hiena po, po na dole koledzy, kolegi, tak? A na dole jest tam po lewej też drugi kolega. Jeszcze widać zielone lampasy, wypuszcza skrzydeł, e, który leci tym samym samolotem co ja. Dobra, tylko prawdopodobnie jest dużo bardziej wyszkolony ten samolot i załogę ma wyszkoloną, ale to już inna bajka. Dobra, pierwszy cel się pojawił. E, uwaga, za chwilę rozpocznę sobie manewr, tylko ciekawa jest kwestia taka, że ja wiem, e, że mi się udało wcześniej w jakiś sposób włączyć oznaczenia tych samolotów, a w tej chwili tego zrobić nie mogę. Dobra, trudno, następnym razem. E, pierwsze podejście Ki sześćdziesiąt jeden. Uwaga, czy coś z tego wyjdzie. Pionowo w dół, nie polecam tego nikomu zrobić. No ale nic z tego nie wyszło, stwierdziłem, że nie ma sensu dalej pikować w dół. Nie wyprowadziłbym tego samolotu z lotu na pewno. E, troszeczkę sobie przyspieszymy, no i rozpoczynamy kolejny nalot. Uwaga, lecimy, strzelamy. Cóż to jest za samolot? Nie mam pojęcia. Wygląda trochę jak U A P trzydzieści sześć A Hawk. Dobra, czyli nawet włączyło się powiadomienie. Elegancko, tutaj miałem fuksa nieprawdopodobnego. E, szybkość powtórki razy dwa. No cóż, generalnie samolot dużo zwrotniejszy od mojego, to trzeba sobie powiedzieć. No ja oczywiście widać w tym momencie elegancko, gdzie ja strzelam. Coś się stało z powtórką, ale działa. E, strzelam za samolotem, ale gdzieś tam nawet udało mi się go trafić. Także no tak to jest. Generalnie dziewięć na dziesięć strzałów nie wejdzie, dziesiąty wejdzie i samolot jest zniszczony. A w tym momencie coś mi wlazło na ogon, e, z tego co widzę i z tego co się zaraz orientuję, będzie za chwilę mój koniec. Chwilkę, ja sobie zwolnię kamerę. E, tak, e, sztukas mi wszedł na ogon, jak widać. E, no i generalnie sztukas mnie puknął. To jest dopiero ciekawostka, tak? Ale to był sztukas wysokopoziomowy, więc miałem prawo zostać pukniętym. No jakby nie patrzeć, sztukasy są mocnymi samolotami. Ciężko jest faktycznie je uziemić. Z doświadczenia wiem, że miałem tego typu problemy. Obserwujemy sobie piękne drzewa, bardzo ładne. No, no i generalnie Ki sześćdziesiąt jeden. Także sztukasy, ciężkie samoloty do ubicia są.
Ale da się to mimo wszystko zrobić. Dobra, włączamy, włączamy kamerę standardową, przyspieszamy, zanim ja się tam dowlekę. Ok, jeden wybuch. Generalnie co trzeba powiedzieć o tej walce, to to, że przeciwnicy zgotowali nam ciężką naprawdę przeprawę. My przez cały ten gameplay nie wylecieliśmy w ogóle z własnego lotniska. Tutaj pierwsza moja próba Ki sześćdziesiąt jeden, byłem rozpędzony do kosmicznych wartości, to chyba było około pięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i zasadniczo w ogóle nie byłem w stanie sterować tym samolotem przez chwilę. Także pierwsza próba hieną fatalna, ale spokojnie odkuje się już za niedługo. Także tak jak wspomniałem, bardzo przeciwnicy nas tutaj przycisnęli na tym lotnisku. Było nam potwornie trudno wydostać się spod tego lotniska i generalnie gameplay przegraliśmy. Ale trzeba powiedzieć sobie wprost, że mieliśmy całkiem niezłe wyniki. Wszyscy mieliśmy od czterech do pięciu fragów zestrzeleń, tak? Także poszło nam nieźle, co nie zmienia faktu, że byliśmy w czołówce, ale niestety przegraliśmy. Mówię o tym dlatego, że na końcu nie będzie żadnego podsumowania w tej powtórce, kto i dlaczego dostał, także tylko tak, takie wspomnienia mam, tak? Dobra, ja tutaj próbuję pionowzlot zrobić S B dwa M, czyli rosyjska <laughs> maszyna. Dobrze mówię, że rosyjska maszyna, Boże, już nie wiem, tych S B dwa M tyle jest w tej grze, że się poważnie zastanawiam, czy przypadkiem wszystkie firmy świata przez jakieś dziesięć minut nie produkowały tej maszyny i w ten sposób na świecie jest no, jakieś, jakaś nadprodukcja po prostu była tych maszyn. Wszędzie w tej grze widzę te maszyny. Bardzo często przychodzi mi osobiście spotykać się z nimi na polu bitwy i nie dosyć, że je spotykam, bo to jest akurat nic ciekawego i nowego, fajnego, tak? Ale bardzo często akurat zdarza się sytuacja taka, że po prostu wlatuję w taki <laughs> samolot i zdarza mi się po prostu spotkać z nim face to face, ewentualnie wjeżdżać mu na ogon, tak? Dobra, skupiamy się na walce. Póki co idzie drętwo, póki co idzie słabo, jedno zestrzelenie. Ja też zostałem zestrzelony przez sztukasa, w ogóle <laughs> masakra, no ale dobra, niech będzie samolot szturmowy, e, jakąś tam siłę ognia ma, tym bardziej, że sztukasy. Dobra, S B dwa M, podejście numer dwa, troszeczkę przyspieszymy sobie, nie, nie, wziąłem za cel tutaj e, inny samolot, prawdopodobnie tutaj plecy koledze chroniłem, H sto dwanaście, e, te samoloty są również ciężkie, ale do ubicia. No ale to są Niemcy, tak? Ciężko opancerzony cwaniak to jest, ciężko jest mu coś zrobić tak naprawdę. No oczywiście chyba, że się wstrzelimy fartownie w pilota. Czy mi się tutaj to uda zrobić? Uwaga, uwaga, uwaga. E, no nie, prawdopodobnie jakieś tam trafienia miałem, bo nie wierzę, żeby ich nie było. To nie zmienia faktu, że nic z tego nie wyszło. No i zwróć uwagę, on się pali i jeszcze sobie troszeczkę poleciał. No akurat tutaj się udało go całkiem szybko zniszczyć, ale miałem sytuację takie, że naprawdę całe magazynki musiałem wypruć. Uwaga, czołówka, bardzo tego nie lubię, Hayabusa. Hayabusa potrafi e, przystrzelić, także tutaj była zabawa z Hayabusą, bardzo zwrotna maszyna, przyspieszymy troszeczkę. Okej, zwalniamy. E, gdzie jest ta Hayabusa? Ja wiem, że ją tutaj ganiałem, także uwaga, robimy zwrot. Jest Hayabusa, dobra. Ciśniemy się z Hayabusą, czyli braterski pojedynek dwóch japońskich samolotów. E, troszeczkę inne lata produkcji, ale Hayabusa bez szans w tej walce na pewno by nie była, tym bardziej, jeżeli kolega by tutaj troszeczkę bardziej kombinował. A inna sprawa, jeżeli ja bym w ogóle zaczął celować. Niestety mi się tutaj skończyły naboje, w ogóle magazynki, wszystko. Miałem puste bebechy. Dobra, w każdym razie stwierdziłem, że bez sensu, znaczy, no przede wszystkim najpierw zrobiłem zwrot, zwrot w lewo po to, żeby ewentualnie umożliwić komuś innemu z drużyny ostrzał tej Hayabusie. Jak się zorientowałem, że nikt w Hayabusę nie grzeje, No to z powrotem wsiadłem jej na ogon, ale już było trochę za późno. E, pod spodem coś leciało. Cóż to było? Zaraz się przekonamy. Zrobię jakiś kosmiczny, dziwny manewr, którego nie rozumiem. E, uwaga. W lewo, w prawo. Nie, gdzieś mi zniknął w tym momencie, ale ja go widziałem w tej chwili, ale kiedy leciałem, to już mi faktycznie zniknął. E, prawdopodobnie został przez kolegów z drużyny pociśnięty. E, nie, jest tutaj. Dobra, to jest ten sam samolot, zaraz go sobie oznaczę. To będzie S B dwa M, zgaduję, uwaga. E, nie, Hurricane. O nie, przepraszam. O, street niezły to był z mojej strony. E, no dobra, jest i Hurricane. Czy mi się uda w końcu tutaj go zdjąć, bo tą hieną zgaduję, że jeszcze nic nie zdjąłem. E, no, hienę, znaczy za późno było w każdym razie, tak? E, tutaj była opcja taka, że przejęli nam lotnisko, więc stwierdziłem, że e, wyląduję. Miałem akurat taką sposobność, także wypuściłem sobie kółka, e, zmniejszyłem obroty silników do zera, już flapy zacząłem wypuszczać, e, po czym kolega stwierdził, że on bez problemu zdoła wylądować i dlatego ja stwierdziłem, że już kółka sobie zamontuję e, i polecę sobie do przodu, także troszeczkę sobie przyspieszymy, tutaj jakaś walka e, trwa, ok. B F K sto dziesięć, także ciężki samolot do ubicia, ale lepiej się znaleźć B F C na plecach niż z przodu. Większość z Was zapewne już o tym wie. Dobra, gdzie ta B F K zniknęła? Gdzieś mi ją zniknęło, za chwilę spokojnie znów jej wejdę na ogon. Tak, dokładnie, tutaj jest. To jest dosyć, no nie jest to wolny samolot, tylko słabo manewrowy. Generalnie w walkach się nadaje bardziej, ok, trafienie krytyczne jakieś weszło. Patrzcie, co się dzieje, ile to, no, ile to przyjmuje obrażeń, to krytyczne uszkodzenie, no fajnie, tyle, tyle dobrego. Także B F K sto dziesięć sprawdza się dużo lepiej na historykach, gdzie energię ma dużą i ten samolot jest w stanie dużo więcej wytrzymać. Tutaj czołówkę mi się udało e, przetrwać, pilot dziabnięty, także samolot tutaj akurat nie miał nic do, do znaczenia w takim pojedynku face to face. Bardzo nie lubię takich pojedynków, aczkolwiek e, słuchając się waszych rad z komentarzy, troszeczkę inaczej zacząłem podchodzić do walk face to face. I powiem wam, że odkąd się zacząłem do tych rad stosować, nie miałem ani jednej czołówki. E, także w porównaniu do poprzedniego mojego filmiku, też Japończykami zresztą, za chwilę powiem dlaczego Japończykami, jest zdecydowana poprawa, jestem naprawdę zadowolony, także dzięki wielkie wszystkim, e, którzy mi jakiekolwiek rady sprzedawali na temat właśnie walki face to face. Dzięki wielkie jeszcze raz. E, Zresztą to były takie rady z tytułu oczywiste, oczywistości, tylko no ja sobie tak gram w tą grę raczej tak dla sportu, odpalam raz na jakiś czas, także tak to wygląda. Dlaczego gra Japończykami, o czym wcześniej wspomniałem? Ano powód jest prozaiczny, e, bo koledzy, który, z którymi grałem sobie tutaj, no w Plutonie powiedzmy, nawet udało mi się kogoś krytycznie puknąć, e, mieli zbyt wysokie levele w innych e, krajach, tak? Japończyków mieli akurat stosunkowo słabo rozwiniętych, więc tutaj mogliśmy się w miarę dostosować. No ale to wynika z faktu, że ja aż tak często do War Thundera nie dosiadam, a druga sprawa, że w ogóle nie biłem się na e, historycznych bitwach jeszcze i no generalnie mam tutaj plecy, widać, że koledzy większe doświadczenie, nawet nie chodzi o same zestrzelenia mają, ale przede wszystkim wiedzę te, czysto teoretyczną, tak? Także wiedzą lepiej, gdzie celować. No w tym momencie jak ja bym tutaj miał celować bez celownika, wiecie co by się stało, wiecie gdzie by te pociski leciały? Wszędzie, w kosmos, po prostu w ziemię, ja bym je rzucał po prostu garściami przed siebie, a może któryś trafi, jakbym z jakiegoś tego shotguna strzelał dosłownie, a któryś by trafił. Dosłownie wiem, żeby tak było, musiałbym się niestety dopiero przyzwyczaić do walk. E, tutaj skręciłem w prawo, bo widziałem, że tam lotnisko odbijają.
Ja tylko się na Hurricane'a rzuciłem. E, z, z sukcesem na szczęście udało mi się go puknąć. Kolejny wrogi pilot jest nieprzytomny. E, także no cóż, przykro mi bardzo, ale niestety <laughs> miałem akurat takiego fuksa przy strzelaniu we wrogich pilotów. Tutaj kolejny samolot, liczyłem sobie na e, jakieś zniszczenie kolejne z rzędu. To jest bardzo fajne serie są, no niestety się nie udało. E, no i co, ciśniemy sobie dalej w takim też układzie. Tego H sto dwanaście próbowałem pocisnąć, e, ale generalnie wpadłem w takie sidła, jakby to określić, manewrowości, tak? Za bardzo nie wiedziałem, gdzie, w jaki sposób skręcić, żeby wsiąść mu na ogon. W końcu mi się to w miarę udało, ale tylko na chwilę. Jak zobaczycie, te nasze koła, które sobie kręcimy, po prostu się nie zapętliły w efekcie. Zresztą ja byłem szybszym samolotem po prostu, tak? Nie, oczywiście nie zwolniłem obrotów silnika, bo po co? Same niech się <laughs> zwalniają, tak? Tutaj miałem okazję, ale nie jestem pewien, czy miałem w ogóle załadowane pociski. Wydaje mi się, że nie. Albo po prostu spóźniłem się, no ale co bywa, życie w każdym razie, tak? No i cóż, tą hieną w każdym razie jestem zadowolony z tej gry tą hieną. Jestem zadowolony z gry również Ki sześćdziesiąt jeden L A. Kolejna próba nieudana. No, lotnisko mamy przejęte zasadniczo, niestety grę przegraliśmy, e, aczkolwiek czujemy się troszeczkę, znaczy no troszkę poszkodowani, tak? Bo mieliśmy tych fragów w sumie, tam były chyba dwie piątki i czwórka, albo dwie czwórki i piątka, a plus najlepszy mm, ktoś z naszej drużyny, nie znam człowieka, miał tych fragów aż czternaście zdaje się, bądź dwanaście, czyli bardzo dużo. E, I zasadniczo przegraliśmy, to jest dopiero <laughs> fajne, zgadza się, zgodzicie się chyba, prawda? Dobra, Ł A G trzy próbujemy. E, tutaj przypadkiem chyba kolegę dziabnąłem, nie wiem, czy to był kolega z drużyny, z mojej w sensie, czy nie. No i udało mi się nawet tego łaga puknąć, także jest jakiś sukces. To był chyba czwarty frag, piąty, nie wiem, nie liczyłem zasadniczo. E, liczył się wtedy fan i było naprawdę fajnie. Kolejna próba, jak widzicie, e, o, śmiesznie się rozbił, jeden i drugi. E, tutaj była kolejna próba zajęcia lotniska przez przeciwników. Jak widzicie, nie wylecieliśmy w ogóle poza obręb naszego lotniska. Po prostu masakra to była. Przeciwnicy zgotowali nam naprawdę ciężki los. E, nie jestem pewien, czy my chociaż na chwilę zajmowaliśmy lotnisko przeciwnika. Nimrod dwójka, liczyłem na to, że pójdzie na dwa hity. Niestety, no, na dwa hity to on by poszedł, kiedy ja bym go trafił kiedyś, tak? E, tutaj w ogóle ogień fruwał z lewej, z prawej, wszystko po prostu tutaj strzelało, co tylko mogło. C K M-ów na ziemi tylko brakowało jeszcze, albo fajerwerków jakichś wystrzelonych. E, co tu leci przede mną? F dwa jeden A, tak? Czyli to jest Buffalo. Buffalo, mały, zwrotny bączek, bym powiedział. Ciężko jest go trafić, e, chyba że właśnie stosuje tego typu manewry. Ja go tutaj prawdopodobnie e, puknąłem raz drugi po skrzydle, ale żadne trafienie krytyczne nie weszło. E, no ten Buffalo tutaj troszkę słabo manewrował, albo zasadniczo zastanawiał się, e, stwierdził, że prawdopodobnie będziemy go gonić. W końcu padła czołówka, a co się tutaj stało, nie mam pojęcia, ale jak liść dosłownie w powietrzu e, się poobracał. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten gameplay e, z War Thundera. Wyszło jak wyszło. E, Chciałbym, bardzo chciałbym na żywo coś nagrać. Będę musiał to skonsultować mimo wszystko z kolegami, czy by im moja gadanina nie przeszkadzała, ale tak mówię, będzie bardzo utrudniony Będzie bardzo utrudniona komunikacja między nami e, i chciałbym tego uniknąć, bo <laughs> ja wiem, żeby ich to po prostu irytowało. Oczywiście oni mogliby sobie powłączać mikrofony i tak dalej, no ale w jaki sposób oni między sobą wtedy będą się komunikować, nie wiem. No znaczy, no dałoby się to zrobić w jakiś tam sposób, powiedzmy, tak? Tylko że no, to już byłaby generalnie w tym momencie, jeżeli koledzy między sobą by się sami komunikowali, a ja bym sobie tutaj sam gadał, oni byliby powiedzmy na Skype'ie, a ja tutaj bym sobie gadał sam do mikrofonu, e, nie słyszeliby w ten sposób mnie, to mimo wszystko to by była gra taka teoretycznie w Plutonie, czy jak to się tutaj nazywa, Boże, ja tutaj gadam nomenklaturą nie z tej gry, towarzysze broni poproszę, to jest, moment, to jest oddział, o właśnie, oddział. Także e, gdybym sobie stworzył taki oddział i oni by się komunikowali między sobą, ale ja z nimi już nie, to by była taka gra e, solo coop, tak? Ja bym sobie latał sobie, oni by latali sobie w kupie gdzieś tam razem, tak? No ja bym sobie starał się z nimi nadążać, albo oni za mną, zasadniczo wyszłaby z tego bzdura, tak mi się wydaje. Może kiedyś coś takiego przećwiczymy. E, mam nadzieję mimo wszystko, że te powtórki zostaną w jakiś sposób poprawione, żeby to troszeczkę ciekawiej wyglądało. E, Ale z drugiej strony, co tu może zostać poprawione? Tak, znaczy ja się wzoruję na powtórkach z World of Tanks, gdzie te powtórki są fajne akurat, tylko z drugiej strony tam mamy sobie płaski świat, jeździ, tak jakbyśmy sobie jeździli po płycie lotniska i się naparzali z tych samolotów, tak? Oczywiście nie, nie, strze- nie trafilibyśmy się, no bo wiadomo, gdzie te pociski by leciały gdzieś tam w kosmos, nie? No, dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten, ten gameplay z War Thundera. Jutro będzie prawdopodobnie jeszcze jeden z War Thundera e, lub też z czołgów, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie i też na dziewięćdziesiąt procent jutro będzie gameplay e, przedstawiony z jakiejś kooperacji, e, ale być może w innym składzie. No to się jeszcze okaże, zobaczymy, jaką powtórkę sobie wybiorę. No i generalnie jest jeszcze jedna kwestia, e, którą chciałem wspomnieć, e, taka dosyć istotna kwestia, jeżeli ktoś z Was, to akurat była prośba kolegi, chciałby sobie zagrać z kolegą Gruby Johnem, e, to on generalnie prosi o kontakt. W War Thunderze dosyć często można go spotkać, level gracza możemy sobie spojrzeć. Jakby ktoś chciał się z kolegą pograć, jest bardzo chętny do jakiejkolwiek rozgrywki War Thundera o dowolnych polach, także tu jest profil, możecie sobie obadać, spauzować w tym momencie. To generalnie możecie sobie do niego pisać, dodawać w grze, w grze, nie w grze, zasadniczo kolega czeka na ewentualny kontakt, tak? E, także tak to wygląda, to jeszcze, i to jeszcze z ogłoszeń parafialnych i jeszcze z ogłoszeń parafialnych jedna istotna rzecz. E, mam nadzieję, że widzieliście nowe screeny z War Thundera z sił naziemnych, są na stronie głównej. E, powiedzcie, jak wam się podobają te screeny w porównaniu do konkurencji, lepiej, gorzej, jak myślicie? No cóż, z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że jeżeli chodzi o detal, to cóż, no jest zdecydowanie lepiej niż World of Tanks. Czy tak, trzeba sobie powiedzieć jedno, że World of Tanks, World of Tanks detal na samym początku mimo wszystko robił wrażenie. Te czołgi były ładne, ale to było dwa lata temu, a wiecie, co się dzieje z grafiką w grach w przeciągu dwóch lat? To jest czasem niebo a ziemia, tak? Także w ciągu dwóch lat te czołgi są modelowane cały czas dokładnie w ten sam sposób, mają pilnowany jakiś limit wielokątów, które są narzucone na te tanki.
I sprawia to jedną prostą rzecz, że w tym momencie te czołgi stanęły w miejscu, jeżeli chodzi o rozwój graficzny samych tanków. Ja nie mówię, że o mapach, bo one wyglądają lepiej, jakby nie patrzeć, tryb oświetlenia, znaczy system oświetlenia został zmieniony, jest to plus, ale same czołgi wyglądają tak, jak wyglądały. To, co się, to, co zrobili twórcy War Thundera, to zrobili to samo, co z samolotami, czyli dużo detalu i przede wszystkim no, wygląda to po prostu ładnie, tak? Ładniej niż w World of Tanks, jeżeli chodzi o detal. Natomiast no, tekstury też możemy sobie akurat e, się no, pogadać, pokłócić, ewentualnie podyskutować, co, co gdzie lepsze. Tu akurat może być nawet na remis w tym momencie, z tym, że jeszcze War Thunder Ground Forces nie został wypuszczony e, i stanie się to w czasie, no myślę, że to jeszcze będzie wakacje, tak? E, tak najwięcej, największa liczba jakichkolwiek spoilerów na temat tego, kiedy zostaną siły naziemne wypuszczone, mówi o okresie letnio-wakacyjnym, czyli najpóźniej to by był koniec września, kiedy są wypuszczone siły naziemne. W tej chwili, z tego co wiem, trwają zamknięte testy alfa, także myślę, że niedługo spotkamy się na siłach naziemnych w War Thunderze. Ciekawi mnie jedna rzecz, bo mm, świadomie, świadomie troszeczkę opuściłem ostatnio um, nagrywanie World of Warplanes, z tego tytułu, że War Thunder no, po prostu jest lepszy, bardziej mnie wciąga, tak? E, bardziej satysfakcjonuje walka, bardziej satysfakcjonuje odblokowanie kolejnych poziomów samolotów, no już nie wspomnę tego, co jest w osiągnięciach, już nawet teraz nie będę tego odpalał, bo nie, nie chcę się tego szukać, w każdym razie jest tego dużo wszystkiego i to ciągnie, tak? E, także ciekawi mnie, czy gdy wyjdą World of e, War Thunder, ciekawi mnie, czy również więcej czasu będę tam spędzał i ciekawi mnie, czy wy również więcej czasu spędzacie, spędzać będziecie właśnie w siłach naziemnych. E, Po jakimś tam czasie, bo z początku wiadomo tak bardziej, że bardzo dużo ludzi z ciekawości odpali War Thunder Ground Forces, czy też armię, po prostu tak tu jest na dole, e, z ciekawości, ale czy ten War Thunder będzie w stanie siłami naziemnymi na dłużej zatrzymać nas, to jest właśnie to, co mnie najbardziej ciekawi. W każdym razie w tej chwili, z tego co czytałem z zapowiedzi, bardzo wiele wskazuje na to, że będą w stanie nas czołgi na dłużej zatrzymać. Dlaczego? Już wam to tłumaczę. Dlatego, że będą dostępne przynajmniej dwa tryby gry samymi czołgami. Będzie sterowanie arkadowe, sterowanie symulacyjne, tak, czy też realistyczne i pełna Full Real Battles będzie jeszcze, czyli pełna symulacja pola walki. I to myślę, że może przyciągnąć wielu graczy z World, z World of Tanks, która jest grą, jakby nie patrzeć, arkadową, z domieszką gdzieś tam, nie oszukujmy się, elementów, które mają jakiś tam potencjał do bycia realistycznymi, tak? Potencjał. Od razu podkreślam to słowo, bo, które, bo to jest bardzo istotne słowo <laughs> w tym zdaniu, tak? Dobra, nie przedłużam więcej, a zobaczymy sobie jeszcze inny samolot, żeby tego hiena tutaj tego nie pokazywać. Hieny, brzydkie zwierzęta swoją drogą, takie ubite, masywne, dziwne w każdym razie. Dobra, koniec tego gadania mojego. Dzięki wielkie za oglądanie gameplaya. Widzimy się w każdym razie jeszcze dzisiaj na lidze hardcore'u. W końcu, tak? No i jutro będzie kolejny gameplay albo z War Thundera, to jest bardziej pewne, albo z World of Tanks, to jest mniej pewne, wszystko jeszcze się okaże w praniu. Dzięki wielkie za oglądanie w takim razie, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło wakacyjnie, do usłyszenia, na razie, hej!